Kto urodził się dnia 11 lutego? Okazuje zamiłowanie do polityki, dba o uznanie i zaszczyty. Urodziny dzisiejsze dają dużą oryginalność oraz zdolność do koncentrowania się na swej pracy. Taki człowiek ma przyrodzony dar zaznajamiania się z obcymi i doskonałego ich wyczuwania. Przywiązany do dóbr doczesnych, potrafi kierować innymi, okazując zdolności do intryg politycznych. Cechuje go upór i zaciętość. Nie ustępuje mimo strat. Namiętności jego są silne, porywające i wybuchają nagle. Łatwo też podlega wpływom swych uczuć i emocji. Nieraz wydaje się, że nie jest szczery, ale mimo to zawsze jest uprzejmy i sympatyczny. Czego się strzec winien? Aby jego namiętności nie doprowadziły go do ekscesów. Chociaż bowiem jest to człowiek silny, potrafiący torować sobie drogę w życiu własną energią, nie jest jednakże tak mocny, aby potrafił opanować własne swe wzruszenia i uczucia. Gdy jego namiętności są pobudzone lub gdy wpadnie w pasję, jest w stanie popełniać czyny gwałtowne i odruchy impulsywne. Chociaż może w życiu osiągnąć zwycięstwo nad wszystkimi swymi wrogami zewnętrznymi, zostanie mu jednak najważniejszy wróg wewnętrzny, jego własne nieposkromione namiętności. To też ważną jest rzeczą, aby ten człowiek, na ogół w życiu dość szczęśliwy, nie poddawał się swej impulsywnej gorliwości i niedyskretnym wybuchom, co może go doprowadzić do narażenia swej kariery życiowej. W sprawach pieniężnych zasługuje na zaufanie. Jest to bowiem człowiek uświadomiony, który zdaje sobie doskonale z tego sprawę, że pieniądz nie jest bynajmniej celem sam w sobie, lecz tylko środkiem. Pragnie on swą władzę i potęgę zachować i konserwować i dlatego też środków swych używa mądrze i z rozmysłem, zastanawiając się nad każdym krokiem. Dzięki temu może nawet wydawać się nadmiernie ostrożny. A jednak, mimo wszystko, największym jego niebezpieczeństwem jest właśnie przesadny optymizm, który pod wpływem wizji wspaniałej przyszłości może powodować go do czynów nieobliczalnych.